Siema, cześć, witajcie, panie i panowie. To jest Zagrajmy w Ishar. Jesteśmy już w finałowych lochach, w ostatnim labiryncie, na końcu którego czeka Krog. W międzyczasie dokonałem małego eksperymentu, to znaczy się musiałem się nauczyć i sprawdzić tutaj kombinację tych wszystkich dźwigni, w jaki sposób należy je ustawić, ażeby to wszystko się pootwierało. Naturalnie oszczędziłem wam oglądania tego wszystkiego, ponieważ byłoby to chyba najbardziej e, nieinteresujący fragment, byłby to najbardziej nieinteresujący fragment w całej grze. Tak więc e, wszystkie dźwignie chyba zostały ustawione już w odpowiedni sposób, tak mi się wydaje. Tak, przeszliśmy już ten fragment, tak więc możemy, będziemy się mogli udawać w zasadzie. E, o co to jest? E, A, no jakiś jednostrzałowiec tutaj wyskoczył. Wygląda to jak jakiś zielony demon. Ten sztylet w sumie to chyba mi się za bardzo nie przyda, ale go wezmę tak czy inaczej. Na wszelki wypadek weźmiemy również, to jest chyba Gargoyle Claw, tak mi się wydaje. W każdym bądź razie jest to jeden ze składników mikstur. Mały skarb, około trzech tysięcy. Nie wiem, czy nam się przyda w dalszej... A co? O to! Proszę, dwóch ich tu wyskoczyło. Okej, udało się ich załatwić. Nie wiem, czy te skarby... No, precz wreszcie. Rogate diabły, takie... Hmm, jakieś takie, nie wiem, co to jest. Z wyglądu trochę to gargoyle przypomina, ale... E, kolor jest taki, powiedziałbym, dosyć ekstrawagancki, jak na podziemia. No, być może grafik miał jakiś tutaj e, dziwny humor, albo spożywał jakieś dziwne substancje, ponieważ... E, no cóż, ten kolor nijak nie pasuje do gry. Okej. To był mały teleport, który przenosi nas do drugiej, dalszej części podziemi, ponieważ to było takie preludium tylko, tak mi się wydaje, do tego, co nastąpi później. Ale zanim ruszymy w dalszą drogę, tutaj trzeba się przygotować. Przepraszam bardzo, musicie mi wybaczyć, mam kompletnie zatkany dzisiaj nos. I mimo moich usilnych starań, mam nadzieję, że e, właśnie dzięki moim w zasadzie usilnym staraniom, mam nadzieję, że e, będzie ten mój głos jakiś taki znośny i będzie to wszystko e, miało ręce i nogi. Będę się starał w każdym razie. Staram się cały czas. Okej. Starczy tego gadania, e, ponieważ e, przygotujemy tutaj jeszcze jedną miksturę, bo trzeba być e, w tych lochach naprawdę przygotowanym na spotkanie z każdym. Jak widzicie tutaj, z wyjątkiem Zelorana, cała reszta ledwo żyje. Okej. Znaczy nie ledwo żyje. Wiecie, o co mi chodzi. Okej. Okay. Aramir również już jest w pełni sił.
Olej salamandrę. I jeszcze teraz dwa razy. O właśnie. I to powinno tutaj... O właśnie, Targhana również przywrócić mu tutaj w pełną energię. W zasadzie e, sprawić, że będzie już dobrym wojownikiem. Tak, to można powiedzieć. Okej, nieważne. Zapiszemy grę na wszelki wypadek, bo nie wiadomo, co czeka dalej, co czeka nas dalej i co się będzie działo. Yy, Okej. Jak widzicie, zeloran po raz kolejny się bardzo przydaje. Yy, Mental Shield to jest bardzo przydatny czar w starciach z wszelakiej maści czarodziejami oraz e, e, magami oraz tym podobnymi indywidualnościami. A o właśnie, tutaj tylko moment. O, okej, zadziałało binding. E, czyli to starcie udało się nam, udało się, ponieważ e, to jest dosyć niebezpieczny przeciwnik, ten to jest chyba licz czy jakiś taki odpowiednik maga. I gdyby... Zresztą to się odnosi do wszystkich magów i wszystkich czarodziei. Jeśli nie rzucimy Mental Shield, to po prostu obrzucą oni nas wszelakiej ma- maści zaklęciami. I o ile nawet uda nam się pokonać tego danego adwersarza, to o tyle dalsze, dalsze podróżowanie, dalsze walki byłyby koszmarnie, koszmarnie trudne, ponieważ mimo wszystko e, ja wszystkich czarów zdejmujących wszystkie klątwy oraz uroki też nie posiadam na razie na składzie, także wiecie, lepiej się zabezpieczyć. To jest zawsze najlepszy sposób i najlepsza metoda. Ok. Jak widzicie, mam już trzynaście tysięcy złotych monet. U Aramira jest, także zobaczymy, jak będzie nam szło, ale to jest taki, mam wrażenie, bufer bezpieczeństwa, wyjście awaryjne, gdyby coś poszło nie tak. Mam nadzieję, że nie pójdzie. Znaczy, że pójdzie wszystko zgodnie z planem, to mam na myśli. Ale nigdy nic nie wiadomo. Okej. <clears throat> I to jest też zły klucz. O kurczę. Myślę, że gdybym teraz udał się w tą stronę. Chyba dobrze idę.
Nie. Dobra, to jest kolejne. To jest tylko taki bonus. A w tych niszach też niczego nie ma. Spróbujemy w takim razie otworzyć te drzwi. No ale też chyba jest nie ten klucz. No co jest? Kurczę. Zdecydowanie jest nie ten. No. To jest tylko zrobię tak, żeby się upewnić, ale do tego, do tego zamka powinien być raczej srebrny klucz, a nie, a nie żaden z tych złotych. A nie, a jednak. No proszę, to było zaskakujące. E, ale to była bardzo pozytywna i bardzo miła niespodzianka. Okej. Okay. E, Morgula. Morgula nie potrzebuje mieć żadnego tutaj e, e, tego paska fizyczności, ponieważ ona jest, ona nie walczy fizycznie. Dobra, tutaj są też jakieś dźwignie. Trzeba się przede wszystkim rozejrzeć po tym labiryncie. Po tych tutaj odnogach. O, znowu demony. Okej. Szybko się udało ich pozbyć. To było dosyć łatwe. A tutaj jest kolejny skarb. Proszę bardzo. Musicie przyznać, że to jest dosyć, dosyć dziwne ze strony twórców. Tak porozrzucać te wszystkie skarby dopiero na ostatnim poziomie, w tych ostatnich lochach i w tym labiryncie. Chyba że e, twórcy dają nam... Chociaż mam taki... W sumie to być może się mylę, ale tak e, zaczynam powoli podejrzewać, że to generalnie ma nam pomóc e, w pokonaniu Kroga, to znaczy się chyba tak delikatnie sugerują nam, ażeby przed e, finałową walką udać się z powrotem tam do wioski albo do jednego z miast, ażeby się wykurować, wyleczyć oraz nakupować najlepszego możliwego sprzętu. Być może taki był zamysł autorów, a być może się po prostu mylę. Ale trudno wytłumaczyć w inny sposób tyle skarbów i tyle tych wszystkich e, złotych monet i pieniędzy w tych ostatnich lochach. No bo co innego przecież z nimi zrobić. No właśnie. No właśnie, to jest pytanie. Dobra, my tu gadu gadu, a lochy dalej tutaj się ciągną i ciągną. Okej, tutaj jest kolejna. To jest chyba Rat Brain, szczurzy mózg, tak mi się wydaje. Zaczynam już po, e, rozpoznawać te wszystkie mikstury, the potions, e, która jak wygląda. Ale przed e, robieniem mikstur i tak jest lepiej bezpieczniej sprawdzić, bo w bardzo łatwy sposób można uwarzyć nie taką miksturę i zatruć swoją drużynę. A to jest bardzo niedobre i niemądre. Okej. Starczy tego off-topa. E, musimy iść dalej. No i kolejne.
I kolejny skarb, to jest ile? Chyba dwa i pół tysiąca. Chociaż z drugiej strony w sumie właśnie przyszło mi do głowy, że być może e, ma to służyć. O, tylko momencik, bo tutaj widzę, że chłopaki nas zaatakowały. A, to poszło szybko i łatwo. Być może e, te skarby właśnie mają... O, za daleko jest, to muszę podejść odrobinę. Nie, to tak to nie zadziała. Kurde. Który to był teraz klucz? Ten? Znaczy to nie był ten, ale nie wiedziałem, który, który działa. No i to jest ostatni. Okej. Okay. Być może te wszystkie skarby mają służyć możliwości często... O, o, oj, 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 to mnie znienacka skurczybyk zaszedł. Ach, diabli go nadali, skurczysyn. Ajajaj. Okej, udało się. E, Okej. Momencik, po kolei. Trzeba szybko najpierw go załatwić. No. I kurwa, nic mu się nie dzieje. Ach, szlag by go trafił. A spróbujmy go może fireballem. Okej, fireballe chyba działają, tylko że... A, by go wszyscy diabli wzięli. No, fizycznie w ogóle nic nie mogę mu zrobić. I, aj. Kiepsko to widzę. Przyznam wam się uczciwie, że kiepsko to widzę. Eee. Dobra, spróbuję jednej sztuczki, ale teraz lepiej będę cicho. Eee. Dobra, to będzie dobra mikstura. Morgula. No. Dobra. I to powinno nam teraz pomóc w wystarczającym stopniu. No co jest? No chodź, Zeloran. Ty się napij.
Powinno wszystko zadziałać. Okej. Nie, tu mu fizycznie też nic nie zrobię. Nie wiem, co się dzieje. Chyba jestem... Może tak. Przecież to jest magiczny miecz, no czemu nie działa? Może po prostu ucieknę, co? Ha. Może zrobimy może... Eee... Ha. Nie wiem, czy to ma szansę zadziałać. Dobra. Dobra, jeśli się w takim wypadku obudzi z tego binding. E, dobra, tu już wszyscy wszędzie. Nie, cały czas to ja nic mu nie robię. Jeśli się obudzi z binding, to jest na niego rzucona inversion. Teoretycznie powinien sam siebie e, zaatakować. E, tylko nie wiem, czemu tutaj kompletnie nic nie działa w ogóle. Dobra, nie ma co tutaj za dużo dyskutować. E, dla bezpieczeństwa trzeba zapisać grę, <laughs> ponieważ to spotkanie z tym czarodziejem naprawdę, o, jak widzicie, wybiło mnie trochę z rytmu i no jestem... Kurczę, nie wiem, o co chodzi. Nie za bardzo wiem, jak go pokonać. E, więc e, chyba po prostu uciekniemy, <laughs> ponieważ tak będzie najbezpieczniej. E, a w tym pomieszczeniu już nic więcej nie ma, żadnego wyjścia z niego też nie ma, żadnej odnogi. Więc e, coś tam znalazłem, coś zebrałem, to jest taka symbol jakiś, ale to dokładnie wszystko sprawdzimy później. Ponieważ jeśli ten pan zdecyduje się opuścić to pomieszczenie, to zrobi z nas kotlety mielone. A tego byśmy bardzo nie chcieli. Eee, czu, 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 czu. Kurde, co za typ w ogóle? Nie mam pojęcia, jak go pokonać. A jeszcze barman ma inversion do tego. Ach. Oj Boże. Dobra. E, wszystkie, wszystkie statusy zostały zlikwidowane, tak więc e, myślę, że jesteśmy w miarę bezpieczni na razie, ale sami widzieliście, że było blisko. Tylko teraz te drzwi. Jakoś muszę je otworzyć. E, gdzieś widziałem chyba dźwignię jakąś. Tak mi się wydaje. Albo...
Nie wiem, czy ona zadziała. Mam nadzieję, że tak. Tak jest. Ok. Dziękuję bardzo. Udało nam się otworzyć drzwi do kolejnej części podziemi. A, tutaj są pająki. Kurde. Musimy... Już Morgula też jedzie na rezerwie. Eee, tu. No, widzicie, że teraz ta ostatnia tutaj, ten ostatni poziom to są nieprzelewki. Im dalej, tym trudniej, im dalej, tym gorzej. Okej. Tutaj, tu, tutaj. Żaden tutaj. Tutaj jest nos, następny klucz, kolejny klucz. A tutaj, co jest tutaj? Tu jest taki sztylet do rzucania. Tak jest. O, pająki chyba są w tle. I ostatni tutaj jest mój tablet runiczny, tablica runiczna. Ok, czyli są wszystkie pięć i jestem skompletowany. Ok. E, czyli mam już chyba wszystkie, wszystkie elementy, które są wymagane do pokonania Kroga. Co oznacza, że no, giń, że, że Krog na pewno nie będzie daleko. Ponieważ e, za tym labiryntem jest taka świątynia chyba, tak mi się wydaje. A jak już wejdziemy do świątyni, to nie wiem, czy jest e, z niej droga odwrotu, nie wiem, czy można z niej wyjść. Hmm. Ale mam już pięć tablic, mam, mam te wszystkie pierścienie, które będą chroniły nas przed ogniem. Mam teraz również te habity, czy diabli wiedzą, co to jest, te stroje w każdym razie. I chyba nic więcej nie jest wymagane. To jest dobry klucz? Nie. Na pewno to nie jest ten. Spróbujemy inny. Też nie ten. Z który to był ten? Nie, może ten drugi. No co jest? Eee, dobra, spróbujemy ostatni. No co jest, też nie ten? By to diabli nadali. Nie, no też nie ten. Ktoś inny ma może? Nie, nikt już więcej nic nie ma. No co jest? No jak ja mam tam wejść bez klucza?
O matko, tylko mam nadzieję, że to nie był ten kurde przeklęty czarodziej, który ma klucz. Bo jeśli <laughs> tak, to naprawdę... O matko, nie, mam nadzieję, że nie. E, dobra, spróbujemy tutaj się dokładnie rozejrzeć wszędzie. Po prostu być może coś przegapiłem, mam taką nadzieję. E, Okej. Mm. Nie wiem, czy tutaj byłem. Byłem chyba. A co jest tutaj? Nie, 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 to ja teraz... Nie, to... Aj, kurczę, nie o to. Nie o to mi chodziło. Kolejny skarb. dwadzieścia sześć tysięcy. Okej. I tutaj są drzwi, ale... Aha, dobra. Eee, jak otworzymy drzwi, to co się stanie? O kurde. Oj, oj, to lepiej zapiszemy grę w takim razie. To może być chyba niebezpiecznie. E, tak jest. Czas na save'a. Na razie. Cześć.